W ostatnich dniach marca ceny paliw na stacjach ponownie spadły, chociaż skala, skala przeceny jest jednak niewielka. O cztery grosze potaniały paliwa podstawowe, czyli benzyna P B dziewięćdziesiąt pięć i olej napędowy. I dzisiaj za litr tych paliw płaci się pięć złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze oraz sześć złotych i osiem groszy. Po dwugroszowej przecenie litr autogazu kosztuje średnio trzy złote i trzynaście groszy. Jeśli chodzi o sytuację na rynku międzynarodowym, to od kilku dni ceny ropy systematycznie rosną i zbliżają się do poziomu siedemdziesięciu czterech dolarów za baryłkę, pomimo tego, że OPEC Plus podjął decyzję o zwiększaniu limitów wydobycia surowca od kwietnia. Takim czynnikiem, który, po-, mo-, który może powodować wzrost cen ropy, są nowe sankcje związane z eksportem ropy z Wenezueli oraz Iranu. Z prognoz e petrol kropka p l na koniec marca i początek kwietnia wynika, że paliwa mogą nieznacznie podrożeć, ale być może operatorzy stacji zdecydują się na obniżenie marż detalicznych, co zamortyzowałoby podwyżki cen paliw w hurcie. Tutaj najbardziej optymistycznym scenariuszem jest jednak stabilizacja cen paliw podstawowych, czyli benzyny i diesla. Jeżeli chodzi natomiast o autogaz, to możliwa jest niewielka, symboliczna obniżka cen tego paliwa.